Czerwony krzyż to symbol jest miłości, on nie zna granic, lądów ani mórz. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge.
Pragniemy obudzić w sercach naszych dzieci i młodzieży ducha miłości bliźniego i poczucie obowiązków względem wszystkich ludzi. Pragniemy przez czyny miłosierdzia przeciwstawić samolubstwu miłość ogółu, którego dobro jest zarazem dobrem każdej jednostki. Taki był cel działania młodzieży, jakie nakreśliła Komisja Główna Kół Młodzieży Polskiego Czerwonego Krzyża w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Ruch Młodzieżowy P C K powstał w czasie pierwszej wojny światowej z potrzeby pomagania żołnierzom i ich rodzinom. Rozpoczął się prawie równocześnie w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Australii. Pierwsze koła młodzieży w Polsce powstały na wzór istniejących jednostek w innych stowarzyszeniach krajowych Czerwonego Krzyża na całym świecie. W Polsce początki ruchu młodzieżowego sięgają roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, kiedy władze P C K utworzyły Polski Czerwony Krzyż Młodzieży. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku powstaje Komisja Główna Kół Młodzieży Polskiego Czerwonego Krzyża. Zadaniem Komisji Głównej było zwracanie uwagi, aby w pracy kół zachowana była ideologia Czerwonego Krzyża oparta na zasadach chrześcijańskiej miłości z wyłączeniem wszelkiej polityki. Komisja Główna opracowała regulaminy, wskazówki dla osób zakładających koła, broszury o korespondencji międzyszkolnej wraz ze wzorami i schematami, kartki i afisze propagandowe o kołach młodzieży, pocztówki i kalendarzyki. Dużym wsparciem dla ich działań była praca generała Józefa Hallera, prezesa Komitetu Głównego P C K w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego. Józef Haller uznawany jest za ojca ruchu młodzieżowego w P C K. Miał on duże doświadczenie w pracy z młodzieżą. Był członkiem i instruktorem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, tworzył i szkolił jego drużyny, związany był także z harcerstwem. Od samego początku stał się więc gorącym orędownikiem organizowania młodzieży pod sztandarem Czerwonego Krzyża w duchu miłości bliźniego i ojczyzny. Pod hasłem Miłuj bliźniego koła młodzieży prowadziły bogatą działalność w latach dwudziestych i trzydziestych ubiegłego wieku. Działalność kół była bardzo różnorodna, ale daje się ująć w cztery obszary. Działalność na rzecz pomocy potrzebującym. Pomoc sierotom, wdowom, inwalidom, starszym, ubogim rodzinom. Zbiórka chleba dla schronisk, organizacja choinki i święconki wielkanocnej dla ubogich, korepetycje, opieka nad grobami poległych żołnierzy, opieka nad zwierzętami, organizacja kolonii oraz Dnia Matki.
Higiena i zdrowie. Instalowanie apteczek, umywalni, fryzjerni, wygłaszanie pogadanek o zdrowiu, organizowanie konkursów o zdrowiu i czystości. Zgodnie z duchem czerwonokrzyskim młodzież szkoliła się także w zakresie pierwszej pomocy i ratownictwa. Podstawą była jednak działalność samarytańska pod hasłem Miłuj bliźniego. Roboty ręczne. Szycie sukienek i koszulek dla ubogich dzieci, wyrabianie guzików, roboty włóczkowe czy też wyrabianie ozdób choinkowych dla potrzebujących i ubogich. Międzynarodowa korespondencja międzyszkolna prowadzona pod patronatem Ligi Towarzystw Czerwonego Krzyża. Fenomen społeczny w okresie międzywojnia w Polsce i na świecie. Pisanie listów, wyrabianie i wysyłanie zabawek o charakterze narodowym, tworzenie albumów ze strojami ludowymi, ze wzorami robót, haftów i koronek. Od maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Komisja Główna zaczęła wydawać miesięcznik Młodzież Polskiego Czerwonego Krzyża, pismo poświęcone działalności kół i wymianie pomysłów. Miesięcznik przekształcony został potem w Czyn Młodzieży Polskiego Czerwonego Krzyża i wydawany był do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Czyn Młodzieży był czasopismem eksponującym potrzebę intensywnej edukacji i wychowania patriotycznego oraz gotowości niesienia pomocy dzieciom. W okresie międzywojennym ważnym elementem wychowania młodzieży Polskiego Czerwonego Krzyża były obchody Dnia Matki. Z jednej strony był to hołd oddawany matkom za ich miłość, troskę i poświęcenie, z drugiej strony było to wychowanie młodzieży w duchu wartości okazywanych wszystkim potrzebującym. Intensywny rozwój ruchu młodzieżowego przerwał wybuch drugiej wojny światowej. Po jej zakończeniu P C K zaczęło odbudowywać intensywnie szkolne koła. W latach pięćdziesiątych organizacja czerwonokrzyska wkroczyła praktycznie do wszystkich szkół podstawowych, skupiając w swoich szeregach tysiące dzieci. Stopniowo organizowane były także koła w szkołach średnich, równolegle do tworzonych tam drużyn sanitarnych. Młodzież chętnie podnosiła swoje kwalifikacje w zakresie pierwszej pomocy. Po zakończeniu nauki w szkole średniej następował jednak duży odpływ aktywnej, rozbudzonej społecznie młodzieży z P C K. Przełomowym momentem okazał się obóz zimowy zorganizowany w ośrodku P C K w Rymanowie-Zdroju na przełomie roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego i sześćdziesiątego trzeciego, w którym brało udział trzydziestu dziewięciu przedstawicieli młodzieży ze szkolnych kół, szkół średnich, kół studenckich oraz młodzieży pracującej. Uczestnicy sami organizowali sobie czas i zajęcia, wskazywali tematy, dyskutowali nad pomysłami, które chcieliby realizować w swoich środowiskach po powrocie.
Wyznaczyli sobie następujące zadania: aktywna praca w swoim kole P C K i drużynie sanitarnej, organizacja i udział w obozach letnich w charakterze komendantów i instruktorów prowadzących zajęcia z młodszymi uczestnikami. Uczestnicy z Warszawy wraz z członkami grupy międzynarodowej utworzyli pierwszą grupę instruktorską przy Zarządzie Głównym już w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wystąpili z inicjatywą wydawania pisma dla przyszłych instruktorów, zawierającego materiały pomocnicze i wskazówki do działalności. Tak powstał Biuletyn Start, którego piętnaście numerów wyszło w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku organizuje się druga po Warszawie grupa tak zwanych S I M-ów, czyli Społecznych Instruktorów Młodzieżowych, w Krakowie. Przewodniczącym zostaje rymanowszczak Tadeusz Piotrowski. Zaraz potem powstają grupy w Łodzi, Rzeszowie, Poznaniu, Szczecinie, Katowicach, Opolu, Bielsku-Białej, Częstochowie i Mrągowie. W biuletynie Start publikowane są artykuły Wojciecha Stawowego pod tytułem Jak założyć grupę S I M oraz Czy warto być S I M-em, stanowiące pomoc dla nowo powstających grup. Na stulecie Młodzieży P C K w Polsce działa kilkanaście grup społecznych instruktorów młodzieżowych, w tym dwie w Małopolsce, w Krakowie i Starym Sączu, a kolejne środowiska przygotowują się do powołania jednostek młodzieżowych.